Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek poleca. Zrób to sam, dasz radę. Przepraszam Was za mały bałagan, jak widzicie, ale już sprzątamy. Jutro część rzeczy stąd wyjedzie, zostanie przepakowanych, wywiezione do klientów. Tam mamy sworznie pod klienta. Całe dwieście sztuk. Tu mamy siłowniczki. Tu mamy, o, tam już mamy złożone wspomagania. Tutaj będziemy składać wspomagania. Tam mamy siłowniki do wspomagań. O, tu klient sobie zamówił dwieście sworzni, więc jutro paletkę zamykamy. Wylatuje. Tutaj kartony, które się podzielimy z naszą główną bazą, bo jest tego aż za dużo. Tu jakieś takie kartony doraźnej pomocy. I tak to, moi drodzy, wygląda. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Ja Was dzisiaj w uja robił nie będę. Mimo że mamy prima aprilis, żadnych dowcipów typu, że filmów nie będzie, albo coś typu, że e, kończymy z nagrywaniem, albo coś w tym stylu też dzisiaj nie będzie. Z dość tych żartów. Wystarczy, że już dzisiaj parę osób się wkręciło. Parę osób wkręciliśmy, ale bynajmniej na sklepie, a nawet i kolegę z pracy. Eee, powiem Wam tak, zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału, bo można się wielu rzeczy dowiedzieć i coś zrozumieć. Dzisiaj zamówiłem, moi drodzy, może nie dzisiaj, dzisiaj chcę Wam pokazać chłodnicę, którą zamówiłem już kilka dni temu. Ona przyjechała do mnie w czwartek lub w piątek, stała, czekała, żeby Wam ją pokazać. I powiem Wam tak, to jest najtańszy według mnie shit na rynku. Zamówiłem najtańszą, moi drodzy, najtańszą chłodnicę, jaka jest dostępna do C trzysta sześćdziesiąt. Nie będę tutaj wymieniał firmy, która to sprzedaje, ze względu na to, że oni sprzedają to, to, chce, to co chce kupić klient. Oni chcą na tym zarobić, oni chcą to sprzedawać, a klient chce kupować jak najtaniej, bo nie chce inwestować. A później płacz, że nie ma dobrych części. No bo jest to, co jest, albo jest płacz, że a, kupiłem chłodnicę, wytrzymała dwa lata.
No i tak jest. I tu mamy taką chłodnicę, moi drodzy. Ta chłodnica do sześćdziesiątki kosztowała czterysta trzydzieści złotych. I teraz jedyne, co wam mogę powiedzieć, kod kreskowy dwa. Początek by trzeba yy, oblukać, gdzie jest dwójka, ale nie mnie to już oceniać, nawet mi się nie chce szukać, wam powiem. Open this site. Otwórz z tej strony. Chłodnica wody pasuje do Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Mhm, pasuje. Czy tak będzie pasować, to nie wiem. Ale powiem wam, że nie wiem, czy to zamawiającym nie był Agromarket spółka z o o. Spółka komandytowa Jaryszki cztery Gadki. Gołąbki dokładnie. Eee, szesnasty zero ósmy dwa tysiące dwudziestego ile? Nie wiem. Powiem szczerze, podejrzewam, że to jakiś importer jest, bo Agromarket, Agromarket, Agromarket to ja znam, moi drodzy. To dużo osób zna. Agromarket Jaryszki. Tylko o co tu chodzi? Nie wiem. O, zobaczcie. Chłodnica jest zapakowana, zawinięta. Ja tu jeszcze mam karton od nich, a dokładnie papier, folię, bo chcę wam powiedzieć, czy jest podana waga. Aha. No. No, no. Moi drodzy, podane jest dwadzieścia kilo. To ja wam powiem tak. Jeżeli ja dwadzieścia kilo utrzymuję w ręce, to albo jestem taki napakowany, przypakowany, albo coś tu jest nie halo. Dobra, zaraz to wyjmiemy i za chwilę do was wracam. Dobra, moi drodzy, ja to wyjąłem i powiem tak. Co mi się rzuciło na pierwszy rzut oka? No to są śruby dziesiątki, a chyba powinny być dwunastki. Nie jestem teraz pewien i nie chciałbym kłamać. Chłodnica jest czterorzędowa. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. sto kanałów. Kto oglądał moje filmy, ten już widział porównania z innymi dostępnymi chłodnicami na rynku, chociażby Ursusem. Fakt faktem, że za cenę Ursusa kupiłby dwa i pół, no dwa przecinek siedem tej chłodnicy i Coś za coś. Ale zobaczcie, to co już widać gołym okiem, może kamera tego nie odda, ale ja to widzę. Tu nawet kanały idą tak, po skosie. Zobaczcie, tutaj kanał się chowa, a tu kanał wystaje jakieś dobre pół centymetra. Może to być wina obudowy, może być także wina tutaj samego wkładu. Czy to jest miedź, czy to jest aluminium, nie wiem, ale postaram się za chwilę coś Wam pokazać. Może się uda tutaj obdrapać farbę. No i się udało. I moi drodzy, to mi na miedź nie wygląda. To mi wygląda na aluminium. Ze względu na to, że powinno to być koloru żółtego, tak? A tutaj tego żółtego koloru nie ma. Jedynie blaszki widzę, że są miedziane, bo mają ten kolorek. Ale tu... O, poczekajcie, tak. I jeszcze spróbuję to obdrapać dalej. Drugą lamelkę. Może będzie coś widać więcej. No mi to wygląda, moi drodzy, na aluminium. Więc sto kanałów dla aluminiowych. Ze względu na to, że nawet jak spojrzę sobie od góry, nie wiem, czy będziecie tutaj widzieć cokolwiek. Dobra, zrobimy to inaczej.
Raz, dwa, trzy, cztery. O, widać? Raz, dwa, trzy, cztery. I czego mi brakuje? To przeważnie jak była miedź, to zawsze tutaj było na złoto. To było widać, takie to utlenianie się miedzi. Było to po prostu widoczne. Czego tutaj, moi drodzy, ja nie widzę. I nie chciałbym być rzucającym słowa na wiatr, ale tak mi to, moi drodzy, niestety wygląda. I wiecie, co mnie jeszcze bardzo zaskoczyło? Tu już wam pokazuję. Chłodnica posiada śrubę spustową płynu. Zakaz montażu kranika spustowego. Ręce mi opadły. No jak kuźwa nie w chłodnicy nie może być kranika? I powiem wam szczerze, odkręcając ten korek, wkręcając kranik, dziewięćdziesiąt procent z was ten korek wyrzuci albo pierdyknie gdzieś, nawet nie wie gdzie, nie wiedząc gdzie, i w razie reklamacji takiej chłodnicy bez tego korka reklamację mogą wam odrzucić. Niestety tak to bywa, moi drodzy. Tu mnie ciekawi jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zobaczcie. Tu jest miedziucha. Miedziana. Powiem wam szczerze, to jeszcze bym się bardzo, bardzo zastanowił nad tym, czy to jest takie miedziane jako miedziane. Ale powiem wam szczerze, nie oczekuję tutaj jakichś wielkich cudów. Przede wszystkim dlatego, że, aczkolwiek jednakże, ta chłodnica, wracam zaraz. Dobra. Widzicie, moi drodzy, ten zielony kolor tutaj? To jest prawidłowe zachowanie się miedzi z tą chemikali- chemikaliami od lutowania. I powiem wam szczerze, ten zielony kolor powinien też być widoczny po spojrzeniu od góry w korek. Tego tam nie ma, więc ja podejrzewam, że ta chłodnica za dużo miedzi w miedzi nie ma.
Tu mogę wam powiedzieć, o, że tutaj coś miedzianego widzę, widzicie? Ale powiem wam tak. Kamera, widzicie? Tu odcień miedziuchy, a tu odcień aluminium. To jest, moi drodzy, tutaj w tym miejscu aluminium. Korek włożony na o-ring. Tu jest o-ring, moi drodzy. Nawet nie ma zatoczenia nad tym, tylko po prostu jest włożony, bo jest włożony. No nie ma co się dziwić. Spójrzcie, jak są śrubki. Pod jakim kątem. To nie jest lepiej. Pokrzywione, powykrzywiane. No ale nie ma co się oszukiwać. To jest na dzień dzisiejszy, moi drodzy, najtańszy z dostępnych produktów na rynku naszym tutaj krajowym. Ja uważam, tylko to jest, jeszcze raz powtarzam, żeby nie było, bo tutaj gdzieś są takie czasy, że lubi się wiele firm i osób yy, posługiwać wycinkami, więc od razu mówię, tu jest miedź, a tu dla mnie to jest aluminium. Tak samo jak i ten środek jest aluminiowy i to nie jest miedziane. I powiem wam szczerze, powinno pisać w ogłoszeniu, że to nie jest C U, tylko to jest miedziucha, ponieważ uważam, że jeden klient to oleje, drugi to oleje, trzeci zrobi awanturę, ale kolejnych siedmiu kupi, nawet nie będzie wiedziało, co kupiło. Takie jest moje zdanie. I tak jak powiedziałem, nieważne od kogo to kupiłem i gdzie kupiłem. Jak ktoś będzie szukał, to znajdzie, bo wystarczy na, wejść na Allegro i na Allegro znaleźć jak najtańszy produkt. Tylko właśnie to mnie zastanawia, bo to nie jest, to nie jest żółte. Mimo tego, że tutaj gdzieś w kamera oddaje, że to jest żółć, ale nie. Zobaczcie, to jest żółć, a to jest białe. Więc tak to wygląda. Yy, I yy, co chciałem powiedzieć?
To nie jest wina tej firmy, że sprzedaje to, co sprzedaje. Oni chcą zarabiać. A skoro jest dziura na rynku i ludzie chcą to kupować, oni są, będą to sprzedawać. Tak to wygląda, moi drodzy. Nie wiem, czy mówiłem, ale ta chłodnica w tym stanie waży pięć i pół kilograma. Moi drodzy, pięć i pół kilograma. Powtarzam. pięć i pół kilograma. Hm? Co wy na to? Bibuła. Bibuła z francuskiego. Trzymta się do następnego.